Gratuluję zwycięstwa. Proszę nam powiedzieć, co skłoniło Pana do wzięcia udziału w tym festiwalu.
To, że jest festiwalem filmu niezależnego, dodatkowy plus, że Kraków, czyli niedaleko, bo to samo miasto.
A jak zrodził się pomysł Poddasza?
Z poddasza, naprawdę. Znaczy samo miejsce, na tyle osobliwe i ciekawe, było takim impulsem do tego, żeby coś z tym zrobić, bo to było poddasze, pod którym mieszkałem. Pomyślałem, że szkoda może, żeby to było tylko do suszenia prania, może coś więcej.
A taka historia?
Nie mam pojęcia. Siadłem, napisałem, naprawdę tak było. Może samo rozeznanie tego poddasza, jeżeli chodzi o jego konstrukcję, też jakby od razu podsunęło pomysł, żeby to była historia rytmiczna. Ta ściana, która tam jest, charakterystyczna, też od razu jakby pokazała, że może tam się ktoś cofnąć, wyjść. I na zasadzie takiego pojawiania się, znikania, tak powstał pomysł.
To był świetnie zrealizowany film. Jak wyglądało składanie? To debiut, czy może już jakieś doświadczenie większe?
Nie, no to debiut reżyserski, ale to było wszystko w ramach działalności krakowskiej grupy filmowej Butchers Films. Tak jak mówię, debiut reżyserski, ale w ramach Butchersów już występowałem, bawiłem się trochę w oświetleniowca, w scenariusz i tak dalej. Więc debiut reżyserski, styczność z filmem offowym już nabyłem z półtora roku wcześniej.
Zdobył Pan 5000 na następny film. Już jakieś pomysły?
Już jest już scenariusz gotowy, może w listopadzie już coś ruszy.